Witam. Ten film powstał jako dodatek do mojego artykułu, który zamieściłem na stronie SaraAI, w którym wykazuję bezsensowność używania głębokiego uczenia, deep learning, czy sieci neuronowych do rozpoznawania obrazów. I wykażę to właśnie w tym programie, pokazując, że można to zrobić lepiej, dużo lepiej, kompletnie nie używając tych metod. Postaram się to udowodnić, wykorzystując zbiór znaków MNIST, który jest takim swoistym abecadłem każdego studenta czy osoby, która rozpoczyna swoją zabawę z deep learning czy sieciami neuronowymi. Do tego celu stworzyłem taki program, który tutaj widać, dzięki któremu mogę operować na zbiorze znaków MNIST. Zbiór znaków MNIST, jak wiemy, to zbiór 70 tysięcy obrazów o rozdzielczości 28 na 28 punktów w 255 odcieniach szarości. Zbiór znaków MNIST jest podzielony na 60 tysięcy znaków jako zbiór treningowy i 10 tysięcy dodatkowo jest to zbiór testowy. Standardowa metoda rozpoznawania znaków polega na tym, że do specjalnie przygotowanej sieci neuronowej wprowadzamy 60 tysięcy znaków, sieć się uczy i potem na 10 tysiącach znaków ze zbioru testowego testujemy naszą sieć. To rzeczywiście bardzo ładnie działa. Rozpoznawalność jest bliska 100%. I teraz właśnie pytanie, no skoro jest rozpoznawalność bliska 100%, to dlaczego robić to inaczej, skoro to działa? Otóż tak naprawdę to działa, ale nie ma to w ogóle żadnego praktycznego zastosowania. Chciałbym pokazać metodę, która nie wymaga uczenia się na 60 tysiącach próbek. Można, według mnie, i udowodnię to, dać kilka, jedną nawet, aby otrzymać ten sam efekt, czyli rozpoznawalność bliską 100%. Teraz to pokażę, a potem opowiem, jak to zrobić. Nie używam sieci neuronowych, nie używam żadnych metod głębokiego uczenia. Po prostu robię to troszkę inaczej. Może teraz, aby zachęcić Was do oglądania dalszej części, pokażę, jak według mnie to powinno działać.
A działać powinno tak, że nie muszę wprowadzać 60 tysięcy próbek, tylko wystarczy, że wprowadzę jedną czy kilka i program powinien rozpoznawać znaki. No, wprowadźmy na początek cyferkę 1. O, tak, niech nam zapamięta. Jedynki są różne, więc nie wprowadzam jednej, tylko w kilka tak rzeczywiście. O, na przykład jeszcze taką. No i jeszcze taką, taką i jeszcze jedną z tych takich normalniejszych. Tak, jeszcze może taką właśnie. Myślę, że to wystarczy, tych kilka próbek. Teraz możemy sprawdzić, bo zrobiłem sobie taką możliwość, żeby na tych 10 tysiącach próbek testowych z bazy MNIST przetestować, jaka będzie rozpoznawalność znaku. Zobaczmy. W tej chwili rozpoznawalność jest 94%. Nie wprowadzałem 60 tysięcy próbek, wprowadziłem dosłownie kilka próbek. Może to za mało, może trzeba jeszcze jedną czy dwie wprowadzić, bo ludzie rzeczywiście bardzo różnie piszą jedynki. I w tym momencie tych kilka próbek zastępuje tych 60 tysięcy. Nie używam tu żadnej metody deep learningu, nie używam sieci neuronowych. Jak to robię, to opiszę później. Ale może jeszcze dodajmy, żeby było troszkę trudniej, dodajmy jeszcze jedną cyferkę. Tutaj dodamy 0 na przykład, tak? Nie, no tak, 0 to może być takie. Ludzie nieraz piszą takie, o, niedokończone troszkę z góry. No to też niech będzie. A jeszcze jedno takie bardziej jajkowate może. Nie ma to już chyba większego znaczenia. I teraz zobaczmy, mamy dodaną jedynkę, 0. Zobaczmy, jaka teraz będzie rozpoznawalność tych dwóch cyfr w bazie testowej MNIST. Mamy 71% rozpoznawalności 0. Nie wiem, być może jeszcze ludzie piszą jeszcze troszkę inaczej, więc wypadałoby dodać jeszcze z dwie może próbki, tylko nie wiem właściwie <laughs> jakie, jak ludzie piszą, no to można sprawdzić. Co jest jeszcze fajne przy tej metodzie, którą tutaj opisuję? Jeszcze pokażę później oczywiście, jak poprawić rozpoznawalność. Dodam kilka znaków, sprawdzimy dokładnie. Co jest fajne? Że możemy dodać, o, przecież to jest też dwójka, tak? Kompletnie nam to nie będzie przeszkadzało, jeżeli dodamy taką dwójkę do tych dwójek, które już tam mamy wprowadzone. O, zapiszemy sobie. Jeszcze tak równiutko zrobimy. O.
Zapisana. Ale może dodamy sobie w takim razie, skoro mamy tego typu, może dodajemy sobie jeszcze trójkę tego typu. Trójka to będą trzy takie kreski. O. Dodajemy. Może jeszcze, bo to jedna próbka to może być trochę mało, tak? Dobrze, mamy dodane. Sprawdźmy sobie teraz, czy program nam rozpozna nasz znak, który wprowadzimy. Wprowadzimy, o. I teraz zobaczmy, co to jest. Tu mamy wyświetlony, rozpoznana została dwójka, tak? Wprowadźmy trzy kreski. Mamy rozpoznaną trójkę. Oczywiście mamy też 0 i 1, więc spróbujmy, czy rozpoznane zostanie 0. Rozpoznane jest 0. I jedyneczka. Rozpoznana jest jedynka. Zobaczcie, wystarczyło kilka znaków, aby komputer rozpoznawał znaki, które wprowadzamy teraz, które są zupełnie przecież inne. Mają inną liczbę pikseli zamalowanych, a i tak są rozpoznawane. Może ja teraz wprowadzę szybko wszystkie cyfry i zobaczymy, jakie będzie rozpoznawanie całego zestawu znaków. A to już chwilę nie będę Was zanudzał. No dobrze, dodałem wszystkie cyfry do bazy i mamy rozpoznawalność w tej chwili na poziomie 90, prawie 7%. Trzeba by było sprawdzić, jakie cyfry są nie do końca rozpoznawane, jeszcze je dodać. Poza tym program nie jest wersją komercyjną. Ten program pisałem kilka dni. No, takich kilka dni, ale naprawdę dużo czasu poświęciłem w tych dniach, żeby to zrobić. I myślę, że możemy tą rozpoznawalność poprawić jeszcze do pewnie i 99%. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o samą metodę. Co jeszcze jest lepszego w tej metodzie? Ta metoda nie wymaga, żeby wszystkie cyfry były idealnie wycentrowane na środku, wyprostowane, czyli specjalnie przygotowane do rozpoznawania. Możemy te cyfry dowolnie obracać, nawet do góry nogami, i zostaną one rozpoznawane. Spróbujmy zrobić na przykład taki test. Narysuję po prostu jedynkę pod kątem. Czy zostanie rozpoznana? No oczywiście, że jest rozpoznana. Spróbujmy coś zrobić z dwójką. O.
Dwójka, proszę bardzo. To jest rozpoznana została jako dwójka, tak? Mimo że została bardzo mocno przekręcona. To naprawdę przy tej metodzie nie ma żadnego znaczenia, pod jakim kątem jest cyfra. A przy metodach używanych w deep learningu czy sieciach neuronowych taki obrót, nawet nie tylko obrót, ale niepoprawne wyśrodkowanie tej cyfry spowodowałoby błąd rozpoznania. Niepoprawne wyśrodkowanie, czyli na przykład czy wielkość, czyli na przykład jak napiszę dwójkę gdzieś w rogu, to normalnie robi się tak w deep learningu, że tą dwójkę musimy wyśrodkować wagowo, tak? Czyli nie do końca takie zwykłe centrowanie, ale wyśrodkowanie wagowe. I oczywiście musimy też rozmiar dopasować, czyli tą dwójkę byśmy musieli powiększyć i wtedy dopiero przeprowadzamy to przez sieć neuronową i rozpoznajemy. Na jednej ze stron znalazłem bardzo dobry skrypt, wykorzystujący oczywiście sieci neuronowe do rozpoznawania znaków MNIST. Jest tu link, oczywiście można sobie podejrzeć i zobaczmy, jak to ładnie działa. Ten skrypt jest naprawdę świetny. Super. Zobaczcie, nawet robię z boku, ale jest przetwarzane, centrowane i cyfra jest rozpoznawana. Ale co będzie, jak zrobimy na przykład, tak jak pokazywałem Wam, jeżeli cyfrę trochę obrócimy. No, mocno <laughs> obróciłem, ale już widać, że już jest problem, tak? Tutaj znaki muszą być naprawdę świetnie przygotowane, żeby były rozpoznawane. Przy tej metodzie, którą pokazałem, znaki mogą być większe, mniejsze, grubsze, chudsze, mogą być pisane czcionką zwykłą komputerową taką, mogą być pisane ręcznie, nie ma to żadnego znaczenia. System można wykorzystać do standardowego rozpoznawania OCR praktycznie wszystkich dokumentów. Spróbujmy jeszcze. No niestety. Ale troszkę przegniemy. Ach, niestety już nie. Jak widzicie, to jest strasznie ułomny system. Wróćmy jednak do początku. Zbiór znaków MNIST jest swego rodzaju abecadłem dla każdego początkującego studenta, o czym już mówiłem, czy osoby rozpoczynającej zabawę z głębokim uczeniem, czy sieciami neuronowymi. Zbiór składa się z 70 tysięcy obrazów w rozdzielczości 28 na 28 znaków w 255 odcieniach szarości. Przyjęto, że 60 tysięcy obiektów stanowi zbiór treningowy, a 10 tysięcy są to elementy zbioru testowego. Zobaczmy kilka takich znaków. Mamy jedynki.
Dwójki, jak widać, są bardzo różne. I tak dalej. I teraz na czym polega metoda, którą tutaj prezentuję? Metoda ta polega na wykrywaniu podstawowych kształtów w cyfrze. Mózg ludzki bardzo łatwo rozpoznaje linie proste, oczywiście także zakrzywione, mniej lub więcej. Rozpoznaje bardzo łatwo koła i takie podstawowe figury. My też to samo dokładnie robimy. Jeżeli mamy na przykład cyfrę 6, sprawdzamy, gdzie jest jej początek, gdzie koniec. W tym wypadku bardzo łatwo widać, jest to albo w tym miejscu, albo w tym miejscu jest początek czy koniec. Można tą cyfrę pisać albo od góry do dołu, albo od tego środka, tak, na zewnątrz. Zobaczmy, jak to robi może program. Rozpoczynamy od tego, że znajdujemy początek lub koniec pisania. To bardzo łatwe było. Teraz możemy, ja opisałem, jest kilka metod, jak znaleźć te linie składające się na cyfrę. Jedna z tych metod to jest metoda wypełnienia. Zobaczmy, jak to zadziała. O, pokażę może teraz tę linię, tak. Od końca cyfry system znajduje po kolei tak wypełnienie tej cyfry, aby znaleźć linię ją tworzącą. Weźmy dla przykładu inne. Mamy cyfrę 0 zestawu znaków MNIST. A może weźmy z zestawu testowego. O, zobaczcie. Mamy tu cyfrę 9. Cyfra 9 została narysowana w ten sposób. System wykrył poszczególne punkty tworzące całą linię. Weźmy kolejną dziewiątkę. Podobnie, troszkę inaczej, ale podobnie. Teraz tu z boku widzimy, jak system wykrywa linię i poszczególne punkty składające się na tą cyfrę.
Tak? Weźmy kolejną. Tu znowuż mamy dziewiąteczkę. Wykryliśmy w ten sposób linię, którą dużo łatwiej już jest zanalizować, składającą się na tą dziewiątkę. Tak naprawdę dziewiątka składa się, można powiedzieć, tutaj system wykrył, z trzech linii. Pierwsza linia taka prosta, druga prosta, lekko zakrzywiona na końcu i jak widać taka zakrzywiona, taka krzywa, tak? Tak naprawdę wszystkie te linie są wygięte cały czas w jedną stronę. Czyli możemy powiedzieć, że dziewiątka składa się tak naprawdę z jednej linii zakrzywionej pod kątem minus 342 stopni. Zobaczcie, ile jest cyfr, które są w ten sposób zbudowane, że tworzą je linie zagięte zawsze w jedną stronę. Popatrzmy. Właściwie, no, można by powiedzieć, że dziewiątka jest taką tylko cyfrą. Siódemka też jest zagięta w jedną stronę, ale jest to zagięcie dużo mniejsze. Nie jest to zagięcie o 342 stopnie. I zobaczcie, wykrywając linię zagiętą w ten sposób tak bardzo, no 0 jeszcze oczywiście jest zagięte, tylko troszeczkę się, jak wiemy, różni, tak? Wykrywając tą linię, wykrywamy, że to jest po prostu dziewiątka. Weźmy może teraz szóstkę. Podobnie. Szóstka jest trochę bardziej skomplikowana w tym wypadku, składa się z większej ilości liczb linii. Weźmy jeszcze jedną. Tak? Wykrywamy punkty na szóstce. O, proszę bardzo. Może spróbujmy jeszcze z jedynką. Jedynka jest prosta, tak? Wykrywamy tak naprawdę jedną prostą linię. Kolejna. Może 0 jeszcze. Zobaczmy, jak jest wykrywane. Zobaczcie.
Zobaczcie jeszcze kilka innych przykładów cyfr. Jak wykrywamy? Wykrywamy jakiś punkt. W przypadku 0 nie ma punktu takiego jak przy szóstce na przykład. Początku końca. Przy zerze musimy wziąć po prostu dowolny punkt, od którego startujemy i sprawdzamy, co się dzieje dalej. I zobaczmy. To są kolejne punkty tworzące 0. Tak naprawdę do rozpoznania zera jest potrzebna tylko taka informacja, jak właśnie tu widzimy. Czyli kąt, jaki od początku do końca jest tworząc kąt, jaki tworzy linia tworząca 0, tak? Wydaje się proste? To jest dosyć proste. Myślę, że każdy programista, który już teraz wie, jak to zrobić, bez problemu sobie z tym poradzi. Weźmy jeszcze może piątkę. Zobaczmy. Piątka tak naprawdę składa się z kilku takich łatwych do wyodrębnienia prostych, ale tak naprawdę w sumie, summa summarum składa się tylko z dwóch. Jednej zagiętej w lewo, drugiej zagiętej w prawo. Jednej krzywej zagiętej w lewo, drugiej krzywej zagiętej w prawo. To proste. Inne cyfry zupełnie są zbudowane inaczej. Jak widzicie, jest to bardzo proste. I teraz myślicie, czy nasz mózg korzysta z własnej sieci neuronów naszych w mózgu w ten sposób, że zapamiętuje każdy punkt takiej cyfry 5? Czy my musimy, żeby zapamiętać jakiś nowy symbol, na przykład taki jak pokazuję w tym artykule, jeżeli narysuję taki symbol, to czy ja muszę tych symbolów narysować 300, 500, żeby ktoś zapamiętał? Nie, wydaje mi się, że zapamiętujemy to od razu, tak? Narysuję drugi, jest taki sam jak tamten, troszkę może inny, ale ogólnie taki sam, na pewno jest inny od piątki, szóstki czy innych cyfr, tak? Jeszcze jeden, taki sam, taki sam. Nasz mózg jest wspaniały, jeżeli chodzi o upraszczanie wszelkich danych, jakie do niego dochodzą, a tym bardziej, jak są to tak ogromne dane, jak dane o obrazie. Czy myślicie naprawdę, że mózg będzie zapamiętywał piksele, tworzył macierze i porównywał te piksele z innymi pikselami? Nie. Mózg po prostu zapamiętuje taką informację, że jest to na przykład ten symbol jest pionową kreską.
Po prostu. A ta pionowa kreska jest jedynką. Dokładnie tak samo upraszczając, możemy rozpoznawać nie tylko tutaj zbiór cyfr od 0 do 9, co jest bardzo proste przecież. W standardowych technikach uczenia maszynowego czy sieci neuronowych, jeżeli byśmy dodali kolejne znaki do tego zbioru znaków od 0 do 9, na przykład litery A, B, C, D, musielibyśmy za każdym razem odbudowywać sieć, budować od nowa. Poza tym, czym więcej byłoby tych znaków, tym sieć popełniałaby więcej błędów. W przypadku, jeżeli zapisujemy to w ten sposób, czyli zapisujemy po prostu tylko proste informacje o punkcie startu, kącie startu ewentualnie, chociaż to nie jest bardzo ważna informacja, ale o typie linii potem, czy to jest linia prosta, czy to może będzie linia zagięta w jedną, zagięta w drugą, a może jest to koło. Jeżeli zapamiętamy takie podstawowe informacje, to w ten sposób rozpoznamy każdy znak. I teraz, co jeszcze ważne, nie musi to być znak w rozmiarze 28 na 28. Ja mogę zrobić wzór w rozmiarze 28 na 28, ale jeżeli teraz napiszę ten znak w rozdzielczości 1024 na 1024, metoda się nie zmienia, będzie dokładnie identyczna metoda do rozpoznawania tych obydwu znaków, co w metodach uczenia maszynowego jest oczywiście niemożliwe praktycznie, no trzeba by było przeskalowywać i tak dalej. W tej metodzie nie trzeba nic przeskalowywać. Co jeszcze? Tą metodę możemy użyć nie tylko do rozpoznawania cyfr alfabetu, możemy ją użyć do rozpoznawania, do czego też się używa metody głębokiego uczenia, czyli do rozpoznawania różnych innych obrazów, jak znaki drogowe na przykład, czy w ogóle inne obrazy. Jeżeli będziecie kiedyś konstruowali robota, który nie wpada na meble, no zadzwońcie, powiem wam, jak to zrobić. Jeżeli będziecie zainteresowani, jak rozpoznawać inne obrazy, czy kształty, czy obrazy, albo jak znaleźć <laughs> na przykład te znaki drogowe na całym obrazku. Jeżeli będzie takie zainteresowanie, zrobię dodatkowy taki film, gdzie pokażę, jak nie używając deep learningu czy sieci neuronowych, możemy na obrazie wykryć tego typu symbole czy znaki. To chyba by było na tyle. Zapraszam do przeczytania artykułu, w którym trochę piszę więcej na stronie saraai.com.